Witamy Was bardzo serdecznie z lasu. Przyszliśmy dzisiaj na grzyby i chciałem poruszyć dzisiaj temat, dlaczego warto zbierać grzyby i nie chodzi mi o to, żeby się najeść. Zapraszam na film. Widzisz grzyby jakieś?
Nie, ale mama z Oliwką widziały na drzewach.
Nie potrafią chodzić po drzewach, dlatego nie zbierały tych grzybów, tak? Aby pójść na grzyby, trzeba się przygotować i mieć kilka rzeczy, na przykład koszyk, do którego będziemy zbierać grzyby, bo nie należy zbierać ich w reklamówki, tylko do koszyka. Przy okazji do koszyka oczywiście można włożyć kawkę, bo jak wiecie, ja jestem kawoszem i bez kawy ani rusz. O tych koszyczkach był film, kliknijcie kartę. Wiesz, Amela, co? Musimy chyba wejść w las, bo przy tej ścieżce to nic nie znajdziemy.
To którędy teraz, tam czy tam?
Dalej ścieżką. Już pędzę, pędzę. Amela chyba coś znalazła. Uwaga, nie wiem czy jadalne, ale nie przypomina muchomora. Jest akcja.
Jadalny?
Ja bym powiedział, że to psiaki jakieś.
Aha.
Jest taka dziedzina, która nazywa się mindfulness. Można pojechać na kurs, coś się nauczyć, jak się wyciszyć, skupić, skoncentrować i być tu i teraz. Czyli jak jesteśmy na grzybach, to jesteśmy na grzybach, a nie myślami gdzieś na przykład przy nakręcaniu filmu jak ja. Nasi dziadowie i pradziadowie nie chodzili na kursy mindfulness. Oni po prostu szli do lasu i zbierali grzyby. Dodatkowo wziąłem nóż morę, bo nie mogę znaleźć moich noży do zbierania grzybów, ale o tych nożach był film, więc kliknijcie kartę. Natomiast ja sobie wziąłem kawkę. Wziąłem sobie kawkę, bo stwierdziłem, że jak nic nie znajdę, to będę miał chociaż frajdę z tego, że sobie w lesie wypiję kawę. Skoro jesteśmy przy kawie, to jest taki mały myk, ponieważ zbieranie grzybów to nie tylko ich jedzenie, ale może to być na przykład rozwój zdolności kulinarnych. Oczywiście wszystko tu się kręci koło jedzenia, bo cała grupa korzyści z chodzenia na grzyby, z tego, że zbierzemy grzyby, to nie tylko jedzenie, ale kilka innych spraw. I tutaj I tutaj taką listę stworzyłem, co w temacie kulinarnym jest fantastycznego, jeśli chodzi o zbieranie grzybów. A ja sobie wezmę łyk kawki. Amelka szuka grzybków. Amela, na dole, na dole, nie na gałęziach. Na dole się patrz. Grzyby mutowały, dostały skrzydeł i wzbiły się na wyższe poziomy i zasiadły gdzieś na gałązkach sosny albo brzozy. Oczywiście o nożu mora też był film, możecie kliknąć i obejrzeć sobie film, co tam kiedyś się na ten temat naprodukowałem, jak jeszcze nie nosiłem okularów. Grzybki, grzybki, cip, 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 cip. Wystawcie łebki. Idę. Czyżby Amela znowu coś znalazła? Amela na pewno znalazła lepsze światło. I kolejna grupa korzyści są społeczne, na przykład budowanie relacji w rodzinie, budowanie więzi w rodzinie, bo to takie wspólne wyjście na spacer do lasu, na zbieranie grzybów, wspólna działalność. Ja wiem, że niektórzy najlepiej integrują się rodzinnie w centrum handlowym, ale można równie dobrze integrować się w lesie. A w ogóle to gdzie wszyscy poleźli? Jak zwykle zostawili mnie samego. To tak a propos integracji. Amelka jest w tamtym kierunku, bo wiaderko tam puknęło. Żeby pójść na grzyby, szczególnie w taką pogodę, jak jest teraz, to trzeba się odpowiednio przygotować. Ja jestem przygotowany od czubka głowy, mając kaptur, skończywszy na butach, na nogach, o których oczywiście też był film na naszym kanale, więc kliknijcie kartę. Przypominam wam, ile gadżetów kupiłem, żeby mieć fun z wyjścia do lasu. Ty masz kalosze. A przy okazji ten film powstaje przy współpracy z kanałem Podróże Coraz Dalej. I nasza najbliższa podróż, mówiąc krótko, to jest do lasu, bo do lasu mamy 200 metrów. Możemy wyjść, pospacerować, pozbierać grzyby, pozbierać jagody, albo obejrzeć zabytki natury, jak to się tak nazywa. Na przykład najstarszą sosnę w Polsce, która jest kilometr 100 metrów prostej linii od naszego domu, zygzakiem trochę dalej. Też był pewnie film o sośnie na naszym kanale. Jeżeli tak, to wam wstawię tutaj kartę. Idziemy dalej. Idziemy, właśnie. A propos chodzenia, to następna dziedzina, jaka jest, to aktywność fizyczna, która może spowodować to, że schudniemy, jak będziemy dużo łazili. Może spowodować to, że się Dotlenimy, zrelaksujemy i efekt taki będzie, że lepiej się wyśpimy. To następna taka grupka. Mamy psychiczne, mamy fizyczne, mamy społeczne i zobaczymy co. A, kulinarne. 4 dziedziny, które już nam się tworzą jako korzyści. Szukamy dalej grzybów.
Tak.
Za godzinę w domu muszę być. Przynajmniej film nagram, jak nie znajdziemy żadnych grzybów.
<laughs>
Żebyście wiedzieli, że jeszcze żyjemy, funkcjonujemy i nadal jesteśmy w lesie. Następna dziedzina to na przykład dotyczy dzieci, dotyczy Amelki. Dlaczego warto chodzić na grzyby? Co się w szkole nauczyłaś?
Że jak się zbiera grzyby, to się zbiera we wiaderkach albo jakichś koszykach, a nie we torebkach foliowych. I nie tylko grzyby, ale i inne rzeczy, które rosną w lesie.
Właśnie, czyli następnym elementem to jest edukacja. Dzieci uczą się coś w szkole, możemy przyjść do lasu i pokazać im dokładnie to wszystko. Czym jest ekosystem, ekologia i jeszcze wszystkie rzeczy na E. Co się jeszcze w szkole nauczyłaś?
Że nie wyrzuca się byle gdzie puszek, butelek jakiś, tylko jak są czasami worki przy drzewach, to do nich się to wrzuca. Bo tak, a nie na ziemię.
Krótko mówiąc, nie zaśmiecamy lasu. Tego dzieci uczą, a w praktyce też możemy pokazać, że wszystko, co mamy, to przynosimy do lasu, to zabieramy ze sobą z powrotem. Idziemy tam, za Amelką. Kawa jest, nóż jest, woda w koszyku jest, tylko brak grzybów.
Tata, zobaczyłam mamę i Oliwkę. Chyba.
Nie wiem, czy słyszycie, ale Amelka zobaczyła mamę Oliwkę. Chyba.
To nie one.
Nie one?
Nie. To tam, czy tam, czy tam?
No wybieraj.
Tam.
Mam jeszcze 25 minut na łażenie po lesie, zbieranie grzybów, wypicie kawki, a potem, ponieważ jestem z Amelką, to będziemy musieli zbierać się do domu i zobaczymy tak przy okazji, czy Agnieszka z Oliwką, jak już wrócą do domu, to wam nagram, czy znalazły jakiegoś grzyba.
Bo my tylko niejadalne znaleźliśmy.
Tak, my tylko te, co są niejadalne, znaleźliśmy. Wczoraj się mnie dzieci zapytały, czy ja pójdę razem z nimi na grzyby, do lasu. I co tata powiedział?
Że Pójdzie nas nagrać.
Właśnie, ja od razu sprecyzowałem, że przychodzę tutaj nagrać nasz wypad rodzinny na grzyby, naszą mikro wycieczkę do lasu. Grzybki, cip, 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 cip. No, wychodźcie spod krzaczków. Kiedyś koło tego drzewa znalazłem grzyba.
Jadalnego?
Tak, ale teraz nie ma żadnego grzyba koło tego drzewa, poza muchomorami.
Ale ładne te muchomory. <laughs>
Widzicie, można stwierdzić, że muchomory są ładne. Tu coś jest. O, co to jest? To jest olszówka. Olszówki są jadalne. Moja babcia z dziadkiem zbierali olszówki, jedliśmy olszówki. Dzisiaj się olszówek nie zbiera. Ale zabierzemy do domu?
Tak.
O, zabierzemy. Zdjęcie zaraz zrobię, bo muszę jakąś miniaturkę mieć. Że jedyny grzyb znaleziony dzisiaj przez nas w lesie, czyli olszówka. Jak się społeczeństwo rozwija, to jest coraz bardziej wybredne i robią się pyszne olszóweczki w cebulce na zimę, na przykład w słoikach. To teraz się nie je te same prawdziwki, borowiki, kureczki, gąseczki, podgrzybki. I tyle, o. A nie jakieś tam olszówki, no.
Ja zabrałam swój nóż i film z moim nożem jest na kanale. Kliknijcie kartę.
Pokaż nożyk. Tu jest parakord. Jest bardzo lekkim nożykiem. Taki dla dzieci. Dzisiaj ten nożyk pierwszy raz ostrzyłem, bo jak Amelka była mała i go dostała, to nie był ostrzony, żeby się nie skaleczyła. Ale żeby dzisiaj uciąć nóżkę od grzybka, to został naostrzony.
Nie mogę, bo tak jeszcze nie... Oj.
To jeszcze to zrzuć ten mech. O, zostawimy mech w lesie. Mama i tak nasze ochrzanie, że zbieramy olszówki. W Górach Świętokrzyskich olszówek nie zbierano. Mama takiego grzyba nie zna. Powiedziała i nic z olszówką nie zrobi. Ale póki co mamy trofeum. A poza faktem jeszcze tego koszyka i tego, co jest z grzybami, to na naszym kanale na przykład był film o spodniach, o butach już mówiłem. Jeszcze testuję dzisiaj pasek, o którym też był film niedawno. Ten z Biedronki. Czy mam takie spodnie, że w razie czego mają gumkę i by nie spadną, jeżeli by się ten pasek rozleciał. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Także odsyłam was do poprzednich filmów, a ja dzisiaj robię właśnie test paska.
Kapie mi na głowę. Czyli masz dwa grzyby. Dobrze. Sprawdź na zegarku, czy masz kierunek do domu i idź i patrz się cały czas, trzymając zegarek prosto. Przerzuć wszystkie funkcje i pokażę ci na przykład kilometr do punktu startowego. A jak nie, to mówię, włączcie nawigację na Google i będziecie widzieli, czy się zbliżacie, czy oddalacie od domu.
Okej. Co mamo mówisz, bo nie słyszę.
Ach, ktoś się w lesie zgubił. Musicie iść na północ.
Tata, mama mówi, że byliśmy na jagoda, więc powinniśmy wiedzieć, jak wrócić.
Uff, dobrze. To my będziemy już pewnie w domu, zanim wy się w tym buszu odnajdziecie.
To wy już wracacie do domu?
No istnieje taka szansa, jesteśmy blisko decyzji powrotu do domu. Agnieszka z Oliwką się zgubiły w lesie, ale znalazły jakiś rów, który Agnieszka rozpoznaje, więc chyba trafią do domu. A ja tu znalazłem zagłębie olszówek. Tam jest olszówka, tu jest olszówka, tam są dwie następne olszówki, a może nie, zaraz sprawdzę, co to jest.
I koniecznie napiszcie w komentarzu, czy zbieracie olszówki, czy nie.
I co z nich robicie? Tak naprawdę w życiu to ja zjadłem kilogramy olszówek i żyję, więc na pewno nie są trujące. Niektórzy na przykład narzekają, że są, jak jest, że długo trzeba gotować. O 2 godziny, a inne grzybki to pół godziny i tak dalej. Nie wnikam, nigdy nie gotowałem grzybów. Jak słyszeliście, jestem bliski podjęcia decyzji o powrocie do domu. Ja mam taką funkcję w zegarku, to jest taki domek i jak idę w tym kierunku, generalnie rzecz biorąc, o, to idę w kierunku domu. I o tym mówiłem, żeby sprawdziła to Oliwka u siebie na zegarku. A ty masz taką funkcję, Amela?
Mam, ale zapomniałam ją włączyć.
Nie ma, zapomniałam. Amelka też ma tą funkcję, włączyła, zatrzymała zegarek, włączyła i pokazuje jej, że do domu jest w tamtym kierunku. Więc idziemy do domu. W związku z tym będę kończył ten film. Jeżeli wam się spodobał ten materiał o grzybach, a właściwie o tym, o całej otoczce dookoła grzybów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że zachęciłem was też na wypad do lasu, niekoniecznie na grzyby, ale może żeby sobie zrobić kawkę, wypić, usiąść, pospacerować, odpocząć i no i czas się żegnać, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i do zobaczenia w następnym filmie, a na sam koniec obejrzyjcie oczywiście inne filmy, które się tutaj pojawiają. Na razie, pa!